Hej networkerze, czy ty nie chcesz czegoś za szybko? Działasz w biznesie M L M i nie chcesz od razu mieć efektu. Czy nie oczekujesz za dużo albo nie? Nie oczekujesz za dużo, ale od razu chcesz mieć efekt, nie? Dużo osób ma z tym problem, dużo osób popełnia ten błąd, że zaczyna działać w network marketingu i od razu chce jak największe efekty, zarabiać jak najwięcej, od razu chce być bogata, nie? Nie widzi tej drogi do celu tak naprawdę, tej drogi między tym celem właśnie, nie widzi tej drogi, nie chce jej przebyć, chce iść na skróty, a tak się nie da tak naprawdę. Tak mi naszło na przemyślenia właśnie niedawno, oglądałem taki, takie szkolenie jednego z dyrektorów, który działa w mojej firmie, to już jest pozycja, na której się zarabia tak od czterdziestu, ten dyrektor jest na pozycji, na której tak zarabia od czterdziestu do sześćdziesięciu tysięcy miesięcznie złotych, o ile się nie mylę. I on właśnie opowiadał, że on był kiedyś przedsiębiorcą, takim y, typowym przedsiębiorcą, y, miał biznes tradycyjny i jak on wchodził do tego biznesu, to wiadomo, że chciał, miał duże doświadczenie jako przedsiębiorca, chciał zarabiać jak najszybciej, ale swój pierwszy tysiąc złotych, taki pasywny, y, pewny tysiąc złotych zaczął zarabiać tak po około roku czasu dołączenia, nie? Jedna osoba go właśnie, y, rozmawiała z jedną osobą i ta osoba się pytała go, ile ty już tam zarabiasz, nie? W tym biznesie M L M, tak działasz mocno, ile tam zarabiasz? I on powiedział, o, już jest fajnie, bo już zarabiam tysiąc złotych po roku, nie? Ta osoba się zdziwiła, mówi, jak tysiąc? No ale to jest pasywny dochód, nie? Pasywny dochód, powracający. Później jeszcze rozmawiał, czyli potrzebował minimum rok, to było rok czasu jakoś, tak? Potrzebował rok czasu, żeby dojść od zera do tysiąca złotych miesięcznie, a wtedy, ja, bo on wszedł jako przedsiębiorca, zarabiał naprawdę duże, duże pieniądze jako przedsiębiorca, tam miał, miał doświadczenie, miał duże pieniądze, a tutaj się cieszył z tysiąca złotych po roku, ale pasywnie. I później jeszcze rozmawiał, już jakiś czas później, gdy był na poziomie czterech tysięcy miesięcznie, rozmawiał z pewnym prawnikiem, który mu tam jakąś sprawę załatwiał. I ten prawnik też go pyta, widział, widział go na Facebooku, że tak mocno działa w tym M L M-ie, się go zapytał, ej, ile tam ty już zarabiasz, nie? Tak mocno się angażujesz, działasz? No już jest super, on powiedział, no już jest super, zarabiam cztery tysiące. Ten prawnik tak na niego spojrzał, jak cztery tysiące to się opłaca? No, ale to jest pasywny dochód, on, on mu odpowiedział temu prawnikowi, nie? cztery tysiące, ale pasywny dochód. Wtedy ten prawnik od razu powiedział, ok, zwracam honor, bo pasywny dochód działa inaczej. To nie jest tak, że ty idziesz, nie wiem, na, na etat do pracy i musisz przepracować te bite czterdzieści godzin, żeby mieć ten dochód. Nie, to jest pasywny dochód, powracający dochód, który raz wypracowałeś, jak go ustabilizowałeś, to on wraca do ciebie. Czy pracujesz, czy nie pracujesz, zarabiasz te cztery koła. Nie? Ten prawnik, bo ten prawnik to sobie to porówna na przykład z nieruchomościami. Ile musi mieć nieruchomości na wynajem, żeby zarabiać pasywnie cztery tysiące? Jedna nieruchomość około dwieście tysięcy i tak od jednej nieruchomości on wtedy na tamte czasy, tylko nie pamiętam jak to było miasto, zarabiał około tysiąca. Od jednej nieruchomości inwestycja tam była około dwieście tysięcy. Nie? Czyli ile muszę mieć nieruchomości, żeby zarabiać te cztery tysiące pasywnie, nie? Ile muszę zainwestować? Jak on to się dowiedział, to okej, zwracam honor, nie? I teraz problem polega na tym z ludźmi, a teraz ten, wiesz, gdyby ten y, lider, ta, ta osoba, która te cztery koła zarabiała i po roku dopiero tysiąc, gdyby ona się poddała, to dzisiaj by nie zarabiała tych czterdziestu do sześćdziesięciu tysięcy miesięcznie, nie? Czyli to jest ważne, żeby też wytrwać i żeby zdawać sobie sprawę, że między celem a sukcesem, między celem a sukcesem, że między startem a tym celem, tą Tym sukcesem tam, gdzie chcesz dojść, jest droga, którą trzeba pokonać i nie można tego jakby przeskoczyć, nie? Musisz tą drogę przejść. I dużo osób tego nie rozumie, nie chcą wchodzić w ten biznes, chcą zarabiać, ale nie chcą nic robić. Właśnie ostatnio mój współpracownik mówił, rozmawiał z jedną z osób, która chciała mieć sukces, chciała zarabiać, to on się zapytał, ok, ale co robisz? Bo ona chciała tam zarabiać, chciała mieć sukces, chciała być, nie wiem, niezależna finansowo, ale jej nie szło za bardzo, nie, tej osobie. I on się jej pyta, a co robisz? Pokaż mi, co robisz. No nic nie robię. Jak nic nie robisz? Chcesz mieć sukces, chcesz zarabiać, a nic nie robisz, nie? Trzeba zrozumieć, że ta droga jest do przejścia, trzeba tą drogę przejść i musisz odkryć, czego, czego jeszcze za bardzo nie umiesz, co ci brakuje, się tego nauczyć i działać. Po prostu. Nie chodzi o to, żeby, nie wiem, tam, bo też jest taka gadka, żeby wychodzić ze strefy komfortu, nie? Tego nie lubię właśnie, gadania o wychodzeniu ze strefy komfortu. Nie wychodź ze strefy komfortu, zbuduj, poszerz tą strefę komfortu tak naprawdę. Jak ci ktoś mówi, że masz wychodzić, to, to zmieniam temat. Jak ci ktoś mówi, że masz wychodzić ze strefy, ze strefy komfortu, to nie ma sensu tego robić, tą swoją strefę komfortu poszerzaj i sprawdź, czego ci brakuje, jakich umiejętności ci brakuje, je zdobądź i zacznij działać po prostu. I, roz, i, i rozmawiaj z tymi ludźmi, przejdź tą drogę, bo ta droga też jest fajna. W trakcie tej drogi możesz się wiele nauczyć, przeżyć wiele przygód. Raz będzie lepiej, raz będzie gorzej, to jest normalne. Ale ta droga jest do przejścia, trzeba ją przejść. Nie bądź tak jak większość osób, czy większość, jest dużo takich osób właśnie, które od razu chcą, ale nie chcą nic, nic dać siebie, ale chcą. I siedzą i tylko marzą, nic więcej. I siedzi taki i marzy sobie, bo ja chciałbym być bogaty, a, a bo mi nie idzie, nikt mi nie pomaga. A co robisz? No nic. Albo jakieś tam pierdoły, nie? Jakieś czynności, które nie dają efektu. Też musisz wykonywać takie czynności, które dają ten efekt. Szkolenia, czytanie jakichś książek i tak dalej, szkoleń, oglądanie filmów, to nie jest, to nie jest praca, nie? To nie jest ta, nie są te czynności, które dadzą ci efekt, dadzą ci zarabiać tak naprawdę, nie? Czyli pamiętaj, poszerzaj strefę komfortu, sprawdź te umiejętności, zobacz, co, co ci brakuje i staraj się to uzupełnić, te brakujące umiejętności, zacznij działać po prostu, przejść tam drogę. I nie poddawaj się od razu. To, i biznes M L M to jest biznes. Musisz to traktować jak prawdziwy biznes, nie? To też jest zawód w pewnym sensie, nie? Tak jakbyś szedł do pracy, też tutaj tak działaj. Tak jakbyś szedł do pracy, działaj tak samo tutaj. I zdobądź tą jakąś, nie wiem, brakującą umiejętność i zacznij po prostu działać. Jeśli masz jakieś pytania, coś, pisz poniżej. Sprawdź sobie też linki w opisie. Tam masz link do naszej akademii, gdzie też ci dokładnie pokazujemy krok po kroku, jak budować ten biznes M L M za pomocą Facebooka i innych mediów społecznościowych, za pomocą lejków sprzedażowych, list adresowych, czy masz tam informacje od praktyków, którzy na co dzień działają i mają efekty. Ok, masz pytania, pytaj, jeśli oglądasz mnie na YouTubie, zasubskrybuj sobie ten kanał i widzimy się w Akademii w kolejnym filmie. Cześć!